Szanowni Państwo, Jacek Soliński to autor Anioła pierwszego dnia, obrazu z dwa tysiące szesnastego roku, który jest za mną i który można kupić w antykwariacie Atticus. Malarz, grafik, twórca Galerii Autorskiej w Bydgoszczy, ukończył Państwowy Zespół Szkół Plastycznych imienia Leona Wyczółkowskiego i teologię w Prymasowskim Instytucie Kultury Chrześcijańskiej. Prezentowana praca należy do charakterystycznych dzieł Solińskiego o wyraźnie metafizycznym charakterze, opartym na poszukiwaniu uniwersalistycznego języka symboli. Przy okazji warto zauważyć, że rok temu minęło czterdzieści lat od powstania kluczowego przedsięwzięcia Solińskiego Galerii Autorskiej w Bydgoszczy. Galeria Jana Kai i Jacka Solińskiego powstała szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. W latach osiemdziesiątych należała do nielicznych prywatnych galerii w Polsce. Już kilkakrotnie prezentowaliśmy charakterystyczne angelologiczne dzieła Solińskiego. Przygotowany w typowej dla niego manierze magicznej obraz jest częścią malarskiego cyklu trzystu sześćdziesięciu sześciu wizerunków aniołów pod tytułem Opiekunowie czasu. Prezentowana dziś praca Anioł pierwszego dnia jest jednak wyjątkowa, gdyż mamy do czynienia nie z linorytem, jak w większości prac z wspomnianego cyklu, lecz jest akrylem na płótnie. Miłej oglądatury, proszę Państwa. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działu Dzieła sztuki i antyki.